Zadanie siódme. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Równanie, tak jakie tutaj widzimy, ma w zbiorze liczb rzeczywistych dokładnie jedno rozwiązanie, dokładnie dwa rozwiązania, dokładnie trzy rozwiązania, dokładnie cztery rozwiązania. To równanie, które mamy tutaj, jest równaniem wymiernym. Równanie wymierne to jest takie równanie, które ma po pierwsze w swoim całym wyrażeniu przynajmniej jeden ułamek, w mianowniku którego znajduje się niewiadoma. Tu mamy niewiadomą w ułamku, w mianowniku takiego ułamka. W związku z powyższym takim pierwszym krokiem, który tutaj należy zrobić, to jest wypisanie założenia. Pamiętaj o tym, że kreska ułamkowa zastępuje nam znak dzielenia, a w matematyce nie dzielimy przez zero. W związku z powyższym założenie wygląda w ten sposób, że cały mianownik musi być liczbą różną od zera, czyli zapisujemy, że wartość mianownika musi być liczbą różną od zera. I teraz musimy się zastanowić, jakie wartości x będą zerowały nam mianownik. Po pierwsze teraz tak, jeżeli chodzi o tego x, to ile musi tu wynosić x, żeby całe wyrażenie było równe 0? Tą wartością jest 0. No bo teraz popatrzmy, jeżeli podstawimy tutaj 0 pod x, no to tu mamy mnożenie. No to 0 razy coś i razy coś daje nam 0, czyli na pewno 0 zeruje nam tutaj mianownik. Teraz musimy się zastanowić, jaka wartość liczbowa, jaka wartość x zeruje nam drugi nawias. To oznacza, że x odjąć 0,6 musi być liczbą różną od zera, czyli x musi być różny od 0,6. Zamienimy sobie to 0,6 na ułamek zwykły, czyli tutaj będziemy widzieli, że jeżeli oczywiście podzielimy licznik i mianownik na 2, że x tutaj musi być różny niż 3 piąte. Ja tutaj celowo zamieniłam ułamek dziesiętny na ułamek zwykły. Zobaczysz później, z czego to wynika. No i potem tutaj pada pytanie, jaka wartość zeruje nam ten drugi nawias. Czyli tutaj również, jeżeli nie widzisz gołym okiem, to możemy ułożyć i rozwiązać takie równanie. Czyli w tym przypadku x musi być również różny od liczby minus 3. I z tych obliczeń, które tutaj dokonaliśmy, wynika, że mamy trzy liczby, które zerują nam mianownik. I tymi liczbami jest 0, 3 piąte i minus 3. Oznacza to, że dziedziną całego równania jest zbiór liczb rzeczywistych z wyłączeniem trzech liczb. Z wyłączeniem minus trójki, z wyłączeniem zera, napiszemy to sobie w kolejności rosnącej, z wyłączeniem zera i z wyłączeniem liczby 3 piąte. Zamiana tego ułamka na ułamek zwykły miała rację bytu chociażby dla czytelności tutaj tego zapisu. Bo jeżeli ja bym zapisała to w taki sposób, no to tutaj Ktoś, kto sprawdza, ktoś, kto czyta nasze sprawdzenie, mógłby tutaj mieć problem, żeby zauważyć, że mamy średniki i przecinki. No to więc chociażby z tego powodu zamiana ułamka dziesiętnego na zwykłe miała rację bytu. Ja to wycieram w tym momencie, no przejdziemy dalej do rozwiązania równania. No i aby go rozwiązać, to ja najpierw całe równanie w ogóle tutaj przepiszę, bo będzie mi w tym miejscu zdecydowanie łatwiej, najzwyczajniej w świecie dalej pokazać Ci, w jaki sposób takie równanie należy rozwiązać. Więc w tym celu, żeby go rozwiązać, to my przemnożymy sobie obustronnie całe równanie przez wartość, która stoi w mianowniku. Czyli będziemy mieli w liczniku x razy x odjąć 0,6 razy x plus 3 razy 5x minus 3 razy x plus 1 i to dzielimy na x razy x odjąć 0,6 razy x plus 3. I teraz 0 razy cokolwiek daje nam 0, w związku z powyższym ja tutaj od razu zapisuję 0. I teraz popatrz, to nam się skraca, to nam się skraca, to nam się skraca. W związku z powyższym uzyskujemy tutaj 5x odjąć 3 razy x plus 1, całość równa 0. Tak naprawdę tego ja tutaj nie musiałam zapisywać, mogłam od razu zapisać tę wersję. Ja tutaj zapisałam akurat to, co tutaj widzimy. Dlaczego? Dlatego, że bardzo często po prostu osoby nie wiedzą, z czego wynika ta postać równania. Mamy tutaj po lewej stronie postać iloczynową. To oznacza, że nie ma potrzeby wymnażania tych dwóch nawiasów. My od razu możemy zapytać się, co nam zeruje pierwszy nawias. Pierwszy nawias, żeby w ogóle obliczyć, co nam zeruje pierwszy nawias, to możemy ułożyć następujące równanie. Następnie go rozwiązujemy, czyli 5x jest równe tutaj 3, no i dzielimy obustronnie przez 5, uzyskując x równy 3 piąte. I teraz dzięki temu, że ja tutaj liczbę 60 zamieniłam na ułamek zwykły, to od razu na tym etapie widzę, że ta liczba, która mi tutaj wyszła, nie może być rozwiązaniem tego równania, ponieważ została wykluczona z dziedziny. Gdybym zostawiła ułamek 60, to być może mogłabym nie wpaść na to, że akurat 60 to jest to samo co 3 piąte, czyli że tę liczbę tutaj wyznaczyliśmy, czy wykluczyliśmy z dziedziny. No i to by potem mi zaburzyło ocenę rozwiązania. Dlatego to miało bardzo duże znaczenie. No dobrze, teraz zastanówmy się, co nam zeruje drugi nawias. Żeby to ocenić, no to oczywiście albo mogę od razu powiedzieć, że jest to minus 1, albo mogę ułożyć takie równanie i je rozwiązać, uzyskując minus 1. Czyli popatrzmy, wstępnie widzimy, że rozwiązaniem tego równania są dwie liczby, minus 1 i 3 piąte.
Natomiast to, co powiedziałam przed chwilą, 3 piąte wykluczyliśmy z dziedziny, co oznacza, że rozwiązaniem tego równania jest tylko liczba minus 1, czyli tutaj prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź A. Tak naprawdę na tym etapie ja bym mogła już zaprzestać dalszego rozwiązywania tego równania, no bo w zasadzie tego zadania, no bo w zasadzie zadanie mamy rozwiązane. Natomiast chciałabym tutaj powiedzieć jedną rzecz. To, co powiedziałam jakiś czas temu, nie ma potrzeby rozwiązywania tego równania, znaczy rozwiązywania na zasadzie takiej wymnażania tych dwóch nawiasów. Dlaczego? Dlatego, że jak mamy postać iloczynową, to pierwiastki równania z postaci iloczynowej właśnie możemy w taki bardzo prosty i szybki sposób wyznaczyć, tak jak tutaj ja rozwiązałam w tym miejscu. Ma to bardzo duże znaczenie, zwłaszcza w zadaniach zamkniętych, gdzie w zadaniach zamkniętych na maturze nikt nie ocenia sposobu rozwiązania, tylko oceniane jest to, czy tutaj czy zaznaczyliśmy dobrą czy złą odpowiedź. Natomiast czasami zdarza się tak, że uczniowie jednak mimo wszystko zapominają o tym, że z postaci iloczynowej pierwiastki możemy wyznaczyć w taki sposób i wymnażają nawiasy. O, jak najbardziej można to zrobić. Popatrzmy. Będziemy tutaj mieli 5x razy x, to daje nam 5x kwadrat i 5x razy 1 to jest 5x. W kolejnym kroku mamy minus 3 razy x to jest minus 3x i minus 3 razy 1 to jest minus 3. W kolejnym kroku musimy tutaj teraz dokonać redukcji wyrazów podobnych. Uzyskujemy w związku z powyższym 5x kwadrat dodać 2x minus 3, całość jest równa 0. Uzyskaliśmy dzięki temu równanie kwadratowe. Aby je rozwiązać, należy policzyć wartość delty. No i deltę policzymy z takiego wzoru, gdzie a to jest wartość, która stoi przy x do potęgi drugiej, u nas a jest równe 5. B to jest wartość, która stoi przy x w potędze pierwszej, u nas b jest równe 2 i c to jest wyraz wolny. I teraz te dane podstawiamy do wzoru na deltę. Czyli będziemy mieli 2 do potęgi drugiej odjąć 4 razy 5 i razy minus 3. Co oznacza, że uzyskujemy 4, no bo 2 do potęgi drugiej to jest 4. No i teraz minus 4 razy 5 to jest minus 20 i minus 20 razy minus 3 to jest plus 60 i 4 plus 60 jest równe liczbie 64. Widzimy, że delta jest większa od zera, co oznacza, że to równanie ma dwa pierwiastki, czyli dwa rozwiązania. Aby je wyznaczyć, my będziemy potrzebowali pierwiastka kwadratowego z delty, czyli pierwiastka kwadratowego z liczby 64, który jest równy liczbie 8. I teraz pierwszy pierwiastek wyznaczymy sobie ze wzoru minus b minus pierwiastek kwadratowy z delty dzielone na 2a. I w liczniku będziemy mieli minus 2 minus 8 dzielone na 2 razy 5, co daje nam minus 10 dziesiątych, czyli minus 1. Czyli popatrz, dokładnie taki sam rezultat, jaki uzyskaliśmy tutaj.
Jeżeli chodzi o drugi pierwiastek, to policzymy go ze wzoru minus b plus pierwiastek kwadratowy z delty na 2a, co oznacza, że to jest dokładnie to samo co minus 2 plus 8 dzielone na 2 razy 5. Minus 2 plus 8 jest równe 6, 2 razy 5 jest równe 10. No i teraz jeżeli tak uzyskany ułamek zwykły skrócimy, dzieląc licznik i mianownik na 2, no to uzyskujemy 3 piąte, czyli dokładnie to samo, co uzyskaliśmy tutaj w tym miejscu. No ale pamiętajmy, że 3 piąte wykluczyliśmy z dziedziny. W związku z powyższym faktycznie rozwiązaniem tego równania jest tylko jedna liczba, którą jest minus 1. I teraz dlaczego ja rozwiązałam to zadanie też i drugą metodą? Popatrz, że ta druga metoda jest dużo dłuższa niż to, co zaprezentowałam tutaj. W związku z powyższym, jeżeli na maturze trafi Ci się takie zadanie i zdecydujesz się jednak wykorzystać wymnożenie nawiasów, a potem liczenie delty i pierwiastków, to pamiętaj o tym, że uzyskasz takie same wyniki, takie same rezultaty, no oczywiście pod warunkiem, że się nie pomylisz, jak w tym miejscu, ale zajmie Ci to dużo dłużej, dużo więcej czasu niż przy tej metodzie. A pamiętaj, że na maturze ten czas masz dużo mocno ograniczony, w związku z powyższym zawsze warto jest wybierać tę metodę, która po prostu jest szybsza i która zaoszczędzi nam czas.